Cześć, nazywamy się Kamil Zapraszamy Was na szkolenie deweloperskie, podczas którego w maksymalnie praktyczny sposób przekażemy Wam naszą wiedzę, nasze doświadczenie oraz przede wszystkim pokażemy Wam, jakie błędy popełnialiśmy, po to, żebyście Wy już nie musieli ich popełniać.
I Maciej Matysik. Zapewnimy Wam również unikalną możliwość sfinansowania Waszej inwestycji, jak również zaproponujemy wsparcie merytoryczne w trakcie jej realizacji.
A swoją drogą stoimy na dachu naszej pierwszej inwestycji deweloperskiej. Budynek Penelopa Silver powstał w około rok. W tym samym czasie komplet mieszkań został sprzedany i inwestycja została zakończona.
Razem z Kamilem w różnych branżach, w biznesie działamy od blisko 15 lat. No ale w pewnym okresie przed czas stwierdziliśmy, że trzeba zacząć robić coś większego.
Tak, na moment, w którym nagrywamy ten film, mamy zakończonych kilka inwestycji deweloperskich.
Za nami widać nasze drugie dziecko, które zaczęliśmy realizować już w momencie, gdy Penelopa jeszcze się nie skończyła. Tutaj powstało 27 mieszkań, również w niecały rok. Przejdźmy może teraz dalej do naszego pierwszego osiedla domków. Z naszymi plecami możecie zobaczyć dwa pierwsze etapy inwestycji Park Gumieńce, 26 domów w zabudowie szeregowej. Dalej rozpoczynamy kolejny etap.
To, co tutaj widzicie, to już jest inwestycja sprzedana. Ale opowiedzmy sobie może w ogóle o samym szkoleniu. Co nas czeka, jak to szkolenie będzie wyglądać.
Przygotowaliśmy dla Was kilkanaście działów, z których każdy jest podzielony na kilka lekcji. Jest to od początku do końca kompendium wiedzy. Są oczywiście działy, które możecie sobie wybierać, jeżeli dany temat Was interesuje, ale tak jak wspominałem, zachęcam do obejrzenia całości.
Po samym szkoleniu będziecie mieli dostęp do finansowania, którego my korzystamy. Jest to finansowanie bardzo elastyczne i daje możliwości właśnie szybkiego działania. Poza tym będzie oczywiście zamknięta grupa na Facebooku, gdzie będziecie mogli się z nami konsultować. Jak również organizować będziemy spotkania online na Zoomie, gdzie też będziemy odpowiadać na Wasze pytania, a raz w roku myślę, że będziemy mogli się spotkać na grupach już bardziej zaawansowanych offline.
Tak jak powiedział Kamil, oferujemy Wam nie tylko teorię, ale przede wszystkim wiedzę praktyczną i możliwość jej użycia niemal natychmiast. Jeżeli wyszkolicie się, znajdziecie fajny temat, możecie do nas przyjść, pomożemy Wam, załatwimy finansowanie, można działać od razu, tak? Więc można od razu teorię przekuć w praktykę.
Zapraszamy serdecznie do zakupu naszego szkolenia, gdzie poznacie krok po kroku, jak takie przejęcia realizujemy i będziecie mogli skorzystać z naszej wiedzy, z naszego doświadczenia i właśnie z naszego finansowania. A więc jeszcze raz zapraszamy na szkolenie, zapraszamy do zostania naszymi absolwentami.